Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem czy w życiu tej osoby nastąpiła jakaś zmiana. Moi drodzy, zazwyczaj tutaj chodzi o osoby, z którymi nie mamy kontaktu i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co się zmieniło, co się nie zmieniło i tym samym dajemy kartą pytanie, na które nie znamy odpowiedzi. Jeżeli znasz odpowiedź, no to nie pytaj kart, no bo to wtedy nie ma sensu, tak? I karty będą doskonale wiedziały, że po prostu sprawdzasz je i tak to będzie odebrane. Dobrze, moi drodzy, żeby już nie przedłużać, spójrzcie proszę na nasze karty wyboru, które są zazwyczaj właśnie zawsze trzy i wybierzcie tą, która najlepiej Wam w tym momencie odpowiada. Tylko przypomnę, żeby ta decyzja była maksymalnie do 3 sekund, żeby to naprawdę była Wasza intuicja, a nie Wasz rozum. Czyli do 3 sekund wybieramy jedną z tych kart tutaj, która jest przed nami. Czy w życiu tej osoby zaszły jakieś zmiany? To jest nasze główne dzisiaj pytanie, główny temat naszego rozkładu. No dobrze, przechodzimy do jedynki. Po 3 karty do każdej z opcji tradycyjnie. Aha, moi drodzy, tylko trzecia grupa ostatnia ma 4 karty, bo tak wyszło i tak jak zawsze mówię, jeżeli wychodzą karty, to ja zawsze biorę wszystkie, tak? Żeby naprawdę było sprawiedliwie. To, co góra tutaj mi daje znaki, to ja zawsze to wykorzystuję. Dobrze, moi drodzy. Królowa Powietrza, doświadczenie życiowe i mag. Powiem szczerze, że ta osoba jak gdyby, jak ja bym miała to nazwać w taki sposób stricte ziemski, pospolity, to uważam, że ta osoba jest na dobrej drodze, na dobrych torach w życiu, tak? Ta osoba tutaj tak naprawdę może być tak, że w życiu dużo przeszła, czy przeszła też pewne rzeczy z Wami i tutaj raczej kieruje się już zdrowym rozsądkiem, analitycznym myśleniem, planowaniem, organizowaniem, nie do końca uczuciami, tak? Nie wiem, czy ta osoba zawsze taka była, czy po prostu teraz po pewnych przejściach zmieniło się to w niej, tak? Że być może już nie jest bardzo taka uczuciowa, wylewna, o ile kiedykolwiek była, bo to różne są tutaj przypadki w Waszych historiach, ale tutaj zdecydowanie jest taki teraz analityczne myślenie i chęć zorganizowania sobie i pokładania życia, żeby to miało sens, żeby to było jakieś takie dojrzałe. Tutaj jest duża dojrzałość ze strony tej osoby. Też jeżeli był to typ osoby, który na przykład imprezował, czy był taki w cudzysłowie luzacki, to teraz nagle w tej osobie taka zmiana nastąpiła, że myśli już poważnie o życiu, tak? I też próbuje sobie to życie poukładać w taki sposób, w jaki by chciała, czy tam chciał.
Dlatego, że przy karcie maga mamy nie tylko myślenie i sobie tutaj organizowanie i planowanie tego życia, ale również działanie w tym kierunku. Też mogą być pewne interesy, które tutaj własne biznesy, własne firmy, które ta osoba tutaj otworzyła, ale nie wszyscy, od razu powiem. Dlatego, że owszem, jest tutaj takie analityczne spojrzenie na życie, takie bardzo, powiedziałabym, ugruntowane i zorganizowane. Natomiast też może być tak, że ta osoba po prostu, jeżeli nie zaczęła jakiegoś projektu zawodowego, to powiedziałabym, że stara się żyć, chciałam powiedzieć należycie, ale to należycie to każdy inaczej zrozumie i dla każdego inaczej to te słowo ma wydźwięk inne. Natomiast, moi drodzy, chodzi o to, że ta osoba żyje porządnie. Jeżeli na przykład była taką osobą, która, nie wiem, miała jakieś problemy z używkami, zdradzała, robiła różne takie rzeczy i miała hulaszczy tryb życia, to teraz żyje porządnie, przynajmniej się stara i właśnie w tym momencie w taką drogę idzie i uważam, że no jest to bardzo dojrzałe, bardzo przemyślane i bardzo analityczne, tak? Bo to jest naprawdę przemyślane. Też może być tak, że ta osoba ostatnimi czasy mogła dużo zrozumieć przez to, co w jej życiu się zadziało. Czy z wami, czy nie z wami, tak? Bo to też różnie tutaj można interpretować. Natomiast uważam, że dużo, dużo wewnętrznie w sobie przepracowała, tak? Przepracował, przepracowała. No, zmuszony był przez pewne doświadczenia, jeżeli pewne, znaczy zmuszone, brzydkie słowo, no ale tak można powiedzieć, dlatego że jeżeli pewne doświadczenia nas w życiu dościgają, to jesteśmy niestety albo stety pod wpływem tych doświadczeń i przez to przechodzimy pewne zmiany, transformacje, coś się w nas odblokowuje, coś się zmienia, inaczej patrzymy na pewne rzeczy pod wpływem właśnie doświadczeń złych lub dobrych, które nas w życiu spotykają, no raczej złych, wiadomo. Jeżeli są dobre rzeczy, no to my raczej o żadnym tutaj rozwoju i zmianie nie myślimy, bo jeżeli jest dobrze, to jest dobrze. Natomiast jeżeli jest źle, to po pierwsze musimy jak gdyby z tego złego się wykaraskać, musimy tak naprawdę pewne przemyślenia poczynić, musimy poprzeżywać pewne rzeczy, musimy się zmierzyć z pewnymi rzeczami, więc to nie jest łatwe, ale z tego wychodzą piękne owoce, tak? Przez to, że człowiek naprawdę zazwyczaj po bardzo drastycznych doświadczeniach nagle odnajduje drogę życia, swojego życia, tak? Drogę w życiu tą właściwą. Więc no wiecie, no różnie się to odbywa, ale zazwyczaj właśnie po tak ciężkich doświadczeniach człowiek potrafi zobaczyć światełko w tunelu, jak to się mówi, i potrafi naprawdę przetransformować się w ten sposób, że będzie godnie i powiedziałabym w dobrym kierunku zmierzał w swoim życiu przede wszystkim. Więc uważam, że ta osoba naprawdę No, teraz ma taki dobry okres w swoim życiu, ale dużo też pracuje swoimi rękami, znaczy dużo też sama działa, tak? Czyli nie siedzi w fotelu i nie czeka, tylko dużo jest tutaj połączenia myślenia z działaniem, tak? Tutaj nie ma rutyny, tutaj nie ma lenistwa, tutaj po prostu jest działanie i chęć po prostu zbudowania sobie życia w taki sposób, w jaki by ta osoba sobie życzyła i chciała. Więc to była jedynka. Przejdźmy do dwójeczki. Siódemka ziemi, dziewiątka ognia i cesarz. Tutaj pokazuje mi się osoba, która może być w jakiejś ważnej dla siebie relacji i ta relacja jak gdyby rozwija się i idzie w dobrym kierunku. Uważam, że niektóre osoby, które tutaj są omawiane, mogą albo już być po ślubie, albo są na tej drodze, żeby się oświadczyć tej osobie, albo żeby ktoś się oświadczył tej osobie. Tutaj są różne poziomy takiego stabilnego związku tej osoby. Czyli albo jest, nie wiem, chociaż pół roku, ale jest już w takiej relacji, która ją satysfakcjonuje, albo jest już po ślubie, albo tak naprawdę do tego ślubu się szykuje. Czyli tak jak powiedziałam, tutaj słowem kluczowym jest stabilna relacja. Uważam, że ta osoba jest w stabilnej relacji, co do której ma poważne plany, albo przez to, że ta relacja już jest małżeństwem bądź narzeczeństwem, no to już jak gdyby normalny stan rzeczy, że ta relacja dla tej osoby jest ważna. Więc uważam, że ta osoba po prostu osiągnęła jakiś poziom stabilizacji, jeżeli chodzi o życie osobiste, albo idzie w tym kierunku i wszystko jest na dobrej drodze, dlatego że już przy jej boku jest osoba, z którą ona chce jak gdyby dzielić życie. Natomiast, moi drodzy, w nielicznych przypadkach może być tak, że ta osoba jeszcze nikogo u siebie nie ma w życiu, ale już praktycznie za drzwiami ktoś czeka. Wiecie, to jest przenośnia. Chodzi o to, że w niedalekim czasie ta osoba pozna kogoś, kto będzie dobrym materiałem na taki stabilny związek i może iść to oczywiście w tym kierunku. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? Można powiedzieć, że ta osoba ostatnimi czasy mogła bardzo, ale to bardzo pracować nad swoją pewnością siebie i nad poczuciem własnej wartości. Nie wiem, czy to po waszym rozstaniu, czy po waszej relacji, czy ogólnie po prostu nastał taki stan w życiu tej osoby, Ale mogła naprawdę tutaj wykonać pewną pracę nad swoim wnętrzem. Czy bardziej świadomie, czy mniej świadomie, no to tak jak zawsze mówię, wiecie, niektóre transformacje przechodzą same z siebie i człowiek nawet w nich tak na bieżąco nie uczestniczy na poziomie świadomym, a później się okazuje, że ojej, jestem po transformacji, zaszła zmiana, tak? Nieraz człowiek to dostrzeże, nieraz nawet tego nie dostrzeże, tylko osoby wokół. Natomiast w różny sposób przechodzą transformacje u danej jednostki. Jedna bardzo się stara, nad tą transformacją pracuje i jak gdyby szlifuje ją do końca, a inna jednostka nieświadomie przechodzi zmiany, przechodzi transformację i dopiero już w efekcie końcowym dostrzega, że coś się zmieniło, albo po prostu dostrzegają to przez zamiast niej osoby na zewnątrz, w otoczeniu i jak gdyby jej to naświetlają. Więc naprawdę tutaj transformacja transformacji nierówna. Natomiast uważam, że tutaj właśnie takowa transformacja w życiu tej osoby się zadziała, tylko że na poziomie wnętrza, tak? Tutaj chodzi naprawdę o zwiększoną pewność siebie i też o zwiększone poczucie własnej wartości, tak? Więc uważam, że tutaj są takie dwa ważne aspekty: stabilizacja w życiu osobistym i zwiększenie poczucia własnej wartości i to, że ta osoba jest pewniejsza siebie. Czy za sprawą tej osoby, czy nie, to już jest sprawa drugorzędna, natomiast uważam, że to są jak gdyby dwa odrębne tematy, że ta osoba pracowała nad sobą, a w międzyczasie po prostu po tej transformacji mogła poznać osobę, która właśnie dopiero do jej życia dołączyła. Więc to jest informacja dla grupy numer 2. Przejdziemy sobie zaraz do ostatniej grupy 3. Grupa 3 będzie miała 4 karty, bo tak wyszły, tak wzięłam. Zawsze tak mówię, że ile kart chce wyjść, tyle biorę. No i trójka ma 4. Już jako ostatnia grupa patrzymy, co się dzieje w życiu osoby z grupy numer 4. Marzyciel, siła, jedność i szóstka ognia. Ojej, moi drodzy, tutaj są pasma sukcesu. To jest całe pasmo sukcesu. Przede wszystkim jakiś nowy początek. Niekoniecznie musi być to nowa relacja, może być, ale może być to jakiś nowy rozdział w życiu tej osoby. Albo przeprowadzka, albo zmiana studiów, albo zakończenie studiów, albo nowa praca, albo kupienie sobie psa. Jakikolwiek nowy początek, który wprowadza w nasze życie powiew nowej energii i nową jakość w nasze życie, tak? Poprzez właśnie wejście nowej energii za sprawą tej nowej rzeczy bądź tej nowej relacji, która w nasze życie wchodzi. Więc to jest pierwsza informacja dla osób, które pytają. Karta siły mówi o tym, że ta osoba musiała dużo w życiu przeżyć ostatnimi czasy. Być może też to było związane z wami. Być może. Nie mówię, że na pewno, ale być może też. Ponieważ tutaj powiedziałabym, że Ta osoba musiała poświęcić czas na to, żeby wyjść z jakiejś przykrej sytuacji w swoim życiu, żeby to zaleczyć, raczej nie zaleczyć, tylko wyleczyć, uzdrowić i żeby się podnieść po czymś ciężkim, co było w jej życiu. To mogą być z Wami relacje, tak? Jeżeli na przykład ostatnimi czasy się rozstaliście albo naprawdę te rozstanie było dość burzliwe, to ta osoba mogła do siebie po tym dochodzić, tak? Tutaj naprawdę mogło chodzić o Waszą wspólną historię, ale niekoniecznie, bo są też różne inne sytuacje na różnych poziomach w naszym życiu, które też są dla nas trudne i to nie musi być akurat związkowe. Więc taka sytuacja tutaj miała miejsce. Karta jedności mówi o tym, że ta osoba jest na bardzo wysokim poziomie wzrostu duchowego, a raczej już to się zadziało, jeżeli nie, no to to jest w trakcie, tak? Ale na pewno nie jest to podstawowy poziom. Tutaj już coś jest jak gdyby na minimum średnim poziomie, więc uważam, że ta osoba albo otworzyła się na rozwój duchowy i po prostu rozwija się bardzo świadomie, albo nastąpiły w niej pewne takie zmiany wewnętrzne, które już można nazwać rozwojem duchowym, ale niekoniecznie za jej sprawą, tylko poprzez doświadczenia i poprzez sytuacje, z którymi musiała się w życiu zmierzyć i jak gdyby ją olśniły i ją otworzyły na pewne zmiany poglądowe bądź pewne zmiany patrzenia na pewne rzeczy, tak? Od tego też często się zaczyna rozwój duchowy. Od pewnych rzeczy, które tak naprawdę przez to, że przez nie przechodzimy, że są bliskie jak gdyby w naszym otoczeniu bądź związane z nami, my zaczynamy dostrzegać pewne rzeczy w inny sposób, dlatego że zmienia nam się perspektywa, tym bardziej, że jeżeli już coś przeszliśmy, to byliśmy w tym, tak? Byliśmy w tej głębi tego tematu, musieliśmy to przejść, musieliśmy to przeżyć i przez to jak gdyby możemy bezpośrednio na sobie odczuć efekty bądź wyniki tego, z czym mieliśmy do czynienia. Więc tak też się, że tak powiem, poziom duchowy w nas otwiera. Natomiast szóstka ognia mówi o tym, że ta osoba albo wykonuje jakieś prestiżowe funkcje, albo ma prestiżowy zawód, albo, wiecie, to może być zawód, to może być rola w społeczeństwie, tak? Nieraz mamy takie, jak to powiedzieć, wiadomo, że lekarz, prawnik i tak dalej to są prestiżowe z założenia zawody, ale też to nie musi być zawód, bo tutaj może być coś takiego, że ta osoba na przykład robi coś, jakaś funkcja w społeczeństwie, tak? Nie wiem, jak to Wam przekazać, ale ta osoba, owszem, w niektórych przypadkach może być osobą publiczną, w innych przypadkach może zajmować się czymś, co jest widoczne dla ogółu i jest to szanowane, bądź ta osoba jest przez to szanowana, albo przez to jest doceniana.
Czyli to nie muszą być zawody, to mogą być funkcje, to mogą być rzeczy, to mogą być działania, tak? Może być też tak, że ta osoba jest na przykład wolontariuszem w jakiejś małej miejscowości i wszyscy w tej miejscowości wiedzą, że w taki sposób pomaga innym osobom i przez to jest ceniona, przez to jest podziwiana. W taki sposób też podchodźmy do tej szóstki ognia. Natomiast też moim zdaniem ta osoba w ostatnim czasie mogła osiągnąć jakiś sukces, jakiś większy sukces, który był jak gdyby widoczny nie tylko dla niej, ale też dla osób wokół. Jak gdyby na wyższym, nie na wyższym, tylko sukces na szerszej arenie. No dobrze, wiecie, o co mi chodzi. Taki sukces bardziej widoczny, tak? Nie mówię, że akurat publiczny taki stricte, ale na jakimś większym, szerszym obszarze, tak? Więc uważam, że w życiu tej osoby naprawdę jest pasmo sukcesów, jak patrzę na te karty. I uważam, że jest dobra passa przy tej osobie w tym momencie, tak? Akurat tutaj nam się stricte miłość nie określiła, ale też w niektórych przypadkach miłość może być ukryta w tej karcie marzyciela, bo tu jest jakiś nowy początek, tak? Tu jest jakaś nowa energia wdrożona w życie. Może być to za sprawą nowej relacji, może być to za sprawą nowej osoby, nowego związku, ale też może się dotyczyć innych rzeczy, tak jak powiedziałam. Nowy projekt w pracy, przeprowadzka, kupno sobie psa, kupno sobie kota, tak? Nie wiem, kupno nowego samochodu albo pójście na jakiś kurs i skończenie tego kursu, jakiś certyfikat. Więc tutaj naprawdę ile ludzi, tyle nie opinii, tylko tyle historii, ale zdecydowanie patrząc na te karty, tu jest bardzo dobra passa. Tutaj jest szczęście wokół tej osoby, tutaj jest bardzo pozytywna energia, tutaj jest wzrastanie duchowe, tak? Na poziomie energetycznym, więc naprawdę bardzo dobry czas teraz, w tym momencie w życiu tej osoby. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. To jest nasze czytanie na dzień dzisiejszy. No nic, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, miłego wieczoru oczywiście życzę, tak jak zawsze. Pozdrawiam, Oliana.